Nie, albo jak odmówić za 1 minutę. Przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie płatny kurs 5 minut i usuwam wypalenie zawodowe. Jeżeli jest Ci ciekawo, przejdź do filmika z podpowiedzi. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Odmawianie ludziom jest jedną z ważniejszych zdolności. Jeżeli chcą Ci narzucić jakąś pracę albo zadanie, na przykład znajomi proszą o pomoc przeprowadzić je, musisz najpierw pomyśleć, czy jest to warte Twojego czasu. Musisz wiedzieć, ile kosztuje Twój czas. Za pierwszym razem odmawiać będzie trudno. Może to nawet dojść do kłótni, ale po dwóch, trzech razach oni zrozumieją, że można go nie prosić pomóc. Oni rozumieją, że powiesz nie. A tego lepiej nie stosować wobec swojego kierownika w pracy.